Co lubię w studiach slawistycznych? Studiom slawistycznym zawdzięczam to, że mogę odkrywać całkiem nowy obszar. Dzięki temu, że praktycznie codziennie mamy kontakt z językiem, już po 3 semestrach nauki możemy oglądać znakomite czeskie filmy, czytać książki w oryginale i oczywiście delektować się muzyką. Ja za plecami mam płytę mojego ulubionego czeskiego pieśniarza. Co przeżyłem dzięki slawistyce? Przed rokiem pojechałem do Pragi i zwiedziłem jej ten fragment. Myślę, że dzięki tym studiom to zwiedzanie było bardziej świadome. Co wiedziałem o kraju mojego języka kierunkowego przed podjęciem studiów? Paradoksalnie niewiele. Czechy są taką naszą najbliższą zagranicą, a jednak w Polsce wie się o nich bardzo mało i stąd liczne nieporozumienia i stereotypy. Działa to oczywiście w obie strony. Które słowo z języka kierunkowego podoba Ci się najbardziej? Oczywiście najpiękniejsze słowo to ponożki. Moje najsympatyczniejsze slawistyczne wspomnienie. Wysiąść z pociągu i usłyszeć na dworcu język czeski to jest bardzo przyjemne uczucie. Moja największa do tej pory slawistyczna wpadka. Nie pamiętam żadnej wpadki i nie radziłbym się nimi zresztą specjalnie przejmować. Jak to napisał Jarosław Hašek, jeszcze nigdy tak nie było, żeby jakoś nie było.